Im więcej mięsa, tym niższe ceny. Rynek wieprzowiny pod kreską. Agencja Nieruchomości Rolnych przyspiesza sprzedaż państwowych gruntów, bo chce rozdysponować jak najwięcej przed uwolnieniem rynku 1 maja 2016. Przestają obowiązywać ograniczenia w zakupie ziemi przez cudzoziemców.
Na ponad rok przed uwolnieniem rynku ziemi jej ceny wciąż pną się w górę. W ciągu roku hektar państwowej ziemi zdrożał średnio o prawie 3000 zł do poziomu 24 670 zł. Najdrożej tradycyjnie jest na zachodzie. Tam w trzech województwach państwowa ziemia kosztuje grubo ponad 30 tysięcy złotych za hektar. Najtaniej na wschodzie. Najniższą cenę za grunty rolne płacą jeszcze w Świętokrzyskiem, niespełna 14 tysięcy złotych.
Tendencja wzrostu cen od roku 2004 jest stała.
W tym roku Agencja Nieruchomości Rolnych sprzeda 125 tysięcy hektarów ziemi. Tymczasem w jej zasobach znajduje się jeszcze 1 600 000 i już wiadomo, że w przyszłym roku uda się sprzedać około 200 tysięcy hektarów. Reszta będzie do dyspozycji już unijnych rolników i to bez specjalnych zezwoleń. Stąd w Sejmie starania nad zmianą ustawy, żeby z jednej strony nie łamać unijnego prawa, a z drugiej zabezpieczyć się przed niekontrolowanym wykupem państwowych gruntów.
Nie może być tak, że dzisiaj spadkobierca, który ma dzisiaj 70 lat, ni stąd, ni zowąd, nabywa 500 czy 600 hektarów ziemi i co, będzie to uprawiać?
Prawdopodobnie w przyszłym roku uda się uchwalić prawo, które ureguluje sprzedaż gruntów w Polsce i to zarówno państwowych, jak i w obrocie prywatnym. W Sejmie są aż 3 projekty ustaw o ustroju rolnym i wszystkie zakładają większą kontrolę państwa nad obrotem ziemi ornej. Według najnowszych pomysłów to Agencja Nieruchomości Rolnych byłaby odpowiedzialna za monitoring kupna i sprzedaży. Podobny mechanizm działa we Francji. Tam Stowarzyszenie Zagospodarowania Ziemi i Urządzania Obszarów Wiejskich, w skrócie SAFER, kontroluje każdą transakcję sprzedaży ziemi rolnej i w niektórych przypadkach korzysta z prawa pierwokupu.
Obrót ziemią nie może być zakazany dla Unii Europejskiej, natomiast mają być priorytety, że to będą rolnicy lokalni, rolnicy, którzy mają pierwszeństwo, czyli młodzi rolnicy.
Jak zapewnia prezes Agencji Nieruchomości Rolnych, po 1 maja 2016 roku państwowa ziemia nie będzie masowo trafiała w obce ręce. Zgodnie z założeniami prawo do pierwokupu będą mieli dotychczasowi rolnicy dzierżawcy. W dodatku, żeby móc ubiegać się o zakup gruntu, trzeba będzie mieć własne gospodarstwo rolne i mieszkać co najmniej 5 lat w gminie, gdzie położona jest wystawiana na licytację nieruchomość.
Czyli de facto swobodę obrotu nabywania ziemi przez obywateli Europejskiego Obszaru Gospodarczego, bo tak to wynika z traktatu akcesyjnego, uzyskają w ciągu nie wcześniej niż 5 lat po roku 2016.
Wygląda na to, że uchwalenie nowych przepisów o obrocie gruntami rolnymi to już tylko formalność. Niemal wszystkie kluby w Sejmie wstępnie poparły założenia projektów. Spory dotyczą tylko szczegółowych rozwiązań.
Nieżyciowe przepisy czy nadgorliwi urzędnicy? Sprawa unijnych